A?
Jest.
Ma live'a?
Twitch Shrooms TV. No już patrzę. Nie, jest online, offline. No 20 followów tylko ma i 363 wyświetleń.
Kurde, mi się wydaje, że może oni coś takiego wprowadzili, że pisze serwer, jak jest streamer nad tym? Mogli, to takie coś, kurde, dobra, tam nie lecimy. <laughs> Za dużo ich tam jest.
A przez Z!
No nie wiem. Shrooms to taki streamer DayZ ktoś pisze. Masakra.
No kurde, przez Shrooms jest, ma 2 followy i 623 wyświetlenia.
No to nie wiem, który. A weź wpisz Shrooms w Google. On ma po 1100 osób. Po plus 1000 osób ktoś napisał na czacie.
No to jak ma tyle, to podajcie nazwę, to sobie zobaczę.
O. Shrooms daje kasę z donate'ów temu, co robi Battle Royale.
Bo tak jak podane jest na czacie, to jest ten.
To ciekawe, to się nie dziwię, że mamy w tym tytule. Ale to tak trochę bez sensu, bo jak nie robi live'a, to po co akurat, po co ten, nie? A, zawsze jest napisane na starcie, no to spoko. To masz wpierdol, zajebisty nick w ogóle.
O, Sajonek jedyny normalny.
Że co?
No podał nazwę.
No.
A wszyscy piszą Shrooms, z, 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 z i z i przez C jeszcze brakowało.
Czekaj, bo ja... Boże, słyszę strzały!
Ej.
Ej, bo w ogóle ja nie wiem, gdzie ja jestem.
A, to jest Niemiec, ten cały Shrooms.
No a kurde, a nie brzmi jak Niemiec? Jakby był Polakiem, to się Grzybek nazywał, a nie Shrooms. Nie?
Nie no, to po niemiecku to był Pilz.
A, no ale Shrooms brzmi po niemiecku trochę.
Ale to jest... Gdzie to po angielsku takie typowe?
Nie. Shrooms to było takie po angielsku, tak ładnie. Shrooms. Kurde, hair shrooms.
Nie ma co.
Siema bro, co tam u ciebie?
Ej.
No nic, tak wpadłem.
Żmiju powiedział, że dziś będzie czwarta, piąta, ale znając Żmija, wiesz, on tak mówi, żebym ja się nastawił na granie z nim, nie?
Kurde, choroba mnie dopada.
Na przykład w Dying Light, ale później go nie będzie.
No.
Bo powie, o, ale jestem zmęczony, ale coś tam.
Aha.
Więc ja się nawet dziś z nim nagranie nie ustawiam. Chyba że wieczorem.
Ja napisałem do niego, żeby przeszedł ten etap, to napisał ok tylko, no to nie wiem, jak będzie.
No, mi wczoraj już płakał. Nie, 3 tygodnie czekałem, nie graj beze mnie, a ty grasz, a ja czekałem. Popłakał.
Naprawdę? No przecież trzeba przejść taki etap, żeby się oddzielić.
Ale on o tym nie wiedział, wiesz, więc ja z niego bekę cisnąłem, że ja przechodzę sam.
A. <laughs> Okej.
No to może się uda. A Broda też będzie grał?
A nie wiem właśnie. No ta jedna osoba może się doczepiać zawsze, nie?
Goniu.
W ogóle to podobno jest tak, że główna osoba, która przychodzi, czyli ja oczywiście.
No ty będziesz przechodził i tobie się to zapisze, nam się to nie zapisze podobno, nie? No ale cztery osoby, siema Ząbek, ale cześć Brodaty.
Tak. Cześć, no mówiłem.
No.
No jestem.
No, cztery osoby mogą przechodzić kampanię i ewentualnie ktoś jeszcze może nas nawiedzać w czasie gry jako zombie.
Aha. Taki...
No ale to chyba sobie wyłączymy, bo to będzie
Czemu?
Słuchajcie, to jest fajne.
upierdliwe. Znaczy, to przeszkadza w kampanii. Ewentualnie, żeby na noc tylko ustawić, żeby w nocy.
No to dobrze, żeby kurde.
No to zaczniesz się denerwować, jak ktoś będzie non stop nas zabijał.
Pianka NATO! I co jeszcze?
Ale to nie mówcie o tym Żmijowi.
Aha, no, <laughs> tak.
No ale to jest dobrze, to właśnie wprowadza element, kurde, Dakuta Zerański takie, że wiesz.
No możemy sobie ustawić na ten, na noc, żeby nas nawiedzali w nocy, nie? Bo w nocy jest hardcore w tej grze.
To jeszcze mają nas nawiedzać, tak?
To straszne.
Insert air plug?
No.
Co to jest insert air? <gasps> Że można wywalić ten taki głośny dźwięk samolotu, czy o co chodzi? Czy ktoś wie, o co chodzi? Czemu ja mogę sobie te uszniki wsadzić do uszu?
Wiesz co, nie wiem. A ty grasz Battle Royale, tak się to nazywa?
Tak, kurde. Boże, ile tłumików wprowadzili do tej gry. Biorę wszystko. Bo nie wiem, co jest do czego.
Tam jakby co, to ja z tym, z Ząbkiem chyba już mamy skończoną grę, nie? Więc to nam tam wątek główny nie robi żadnej różnicy.
No, tylko Żmijo będzie, kurde, płakał.
No.
No. Ale no nic.
No nie wiem, bo jeszcze Goniu chciał ten grać czy coś.
To się możemy zmieniać. Przecież i tak w życiu czworech nie zbierzemy naraz. Znaczy wiesz, o co chodzi.
No w sumie. Ja na pewno będę na 100% na wszystkim, bo chciałbym to przejść też sobie nagrać to.
No, stopery, dokładnie chciałem powiedzieć stopery, a nie łuczniki.
Ej, Sowa, gdzie jest ten twój gość mały, co miał być, co mówiłeś wczoraj wieczorem?
A, ale on ma być wieczorem, bo moja siostra idzie z mężem na jakiś bal. Jadą chyba do Wisły. Nie? Nie ma dzisiaj balu w Wiśle? A nie, to coś mi mama mówiła, to chyba za tydzień. No nie wiem, no. W sumie walentynki są, więc.
A kiedy ta impreza w Gliwicach? Co ty mówiłeś?
Ona jest pod koniec miesiąca. Piątek, sobota. I pomyślałem, że kurde było, że to jest dobra okazja, żeby się tam spotkać. Ja mogę przenosować ludzi.
No jakbyś mnie przenocował, to bym pewnie wpadł.
Można normalnie tam iść, można pewnie, no nie wiem, to będzie w Mrowisku, to jest tak jak klub studencki w Gliwicach, znaczy klub, to jest taki cały budynek dla studentów, więc tam można i się napić na pewno i pogadać, i usiąść.
No. Mhm. I będziesz streamował, czy jak to będziesz wyglądało?
No właśnie nie wiem, nie? Znaczy ogólnie chodzi o to, że zagadali do mnie, czy bym nie wpadł a jakbym wpadł, to czy nie mam jakiś pomysł, żeby coś tam zrobić. No a ja oczywiście powiedziałem, że nie mogę teraz gadać, bo mnie nie było w Polsce, ale jak ten, to jak wrócę, to pogadam. No i się dalej powiedziałem, żeby mi przypomnieli.
Tylko o sobie.
Jak coś, to ja się piszę. Jak mnie przenocujesz.
Ja też golonki przywiozę.
No myślę, żeby się kurde dało przynocować.
Mm. Nie no, tam wystarczy mi podłoga.
Nie mam plecaka. Jakiś materacyk, wiesz, tu rozłożę materac, tam rozłożę materac.
No.
Zresztą to była dobra, dobra okazja, żeby się tam...
O, spoko. Ja jestem za. Będą seksy, tak.
Ja też.
<laughs>
Ktoś zazdrości już, Krejzorowski, on zawsze zazdrości.
Siema.
Siema, kto to? Siema Karol, co tam u ciebie?
Cześć Karol.
Cześć, Karol.
No dobrze, pobieram te WS Launcher, to wszystko z tego. Bo nie wiem dlaczego, ale przez ten miesiąc ten... Muszę to wszystko update'ować. I mi to wkurza.
Ja wiem dlaczego, stary, czego ja nie muszę update'ować teraz.
Mu się pobiera wszystko.
Weź mi, kurde, powiedz. Dobrze, powrotem do Polski jeszcze odpaliłem zdalnie na kompie tego update, znaczy Steama, bo bym przecież kurde ściągał tydzień jeszcze.
No właśnie tak sobie myślę, ile ty musisz gier update'ować na Steamie.
To dasz radę przenocować 1000 widzów?
Nie, 1000 widzów nie dam rady przenocować. Ale jeśli byśmy się tam wybrali, to oczywiście widzów też tam dam znać, gdzie to jest. Ktoś może wpaść. To jest taka studencka impreza. Mają być jakieś te turniej Lola, turniej czegoś jeszcze. Pewnie CS-a zrobią, znając życie. Plus ma być jeszcze... Kurde, Flamey by mógł przyjechać, byśmy komentowali tego Lola.
Może...
Jesteśmy w tym dobrzy.
Ja bym w CS-a.
A jak CS, to ja się piszę.
Mm. <laughs>
O, wrot!
Przecież ja
Nie
Ja będę grał Akimbo.
na tej Polibudzie, jak był kiedyś turniej Lola, to myśmy grali przecież Steam Profile. Ja byłem supportem. Nie umiałem grać w ogóle wtedy w Lola. Mówili mi, co mam kupować.
No to możemy swój team założyć, nie? Na każde te. Jakiś team streamerów czy coś.
No i ten, i można. Można by było, no nie wiem, no trzeba się zastanowić.
Play AI.
Musi być koleś, bo są drzwi otwarte na dole. No i grałem w tego Lola i wygrałem wtedy tego. Wygraliśmy i ja dostałem wtedy takiego zajebistego skina, którego się normalnie dostaje za wygranie turnieju. Wiem.
Aha, no rozumiem.
Co to się rozbiło tutaj? Coś się rozbiło. No i dostałem normalnie jakbym turniej jakiś taki, wiesz, LCS-owy albo coś wygrał. Taki skin. Triumph Rise.
No rozumiem.
No więc nie wiem, skąd oni tam mieli te skiny, ale miałem, wygrałem i się później ten...
Kurde, no to nieźle.
Myślę, że może Graba przyjedzie, go przenocuje. Kurde, nie.
Czekajcie, bo siedzę na dachu. Jebany, wiedziałem, że on tu jest. Czemu się schował? Czemu się schował, kurde? A widzieliście, jak patrzyłem dookoła? Ale patrzyłem dookoła przecież, czy go nie ma. Schował się za wentylatorem. Co za koleś, albo leżał.
O, jest.
Ja jebie.
Jest Flamey na czacie.
Ja jebie. Były drzwi otwarte, wiedziałem, wiedziałem. O, jest Flamey, znów ta arma. Flamey, weź wbij na TeamSpeaka, bo jest kurde temacik do obgadania. Ach. No nic, dobra, no. Zdarza się i tak. Gramy jeszcze raz.